Cześć kochani. Witajcie na moim kanale Fryska Codzienne Refleksje. Dziś jesteśmy tylko i wyłącznie w domu. Jest dzisiaj właśnie dzień taki domowy, bardziej domowy i tak dalej. I zobaczmy, co nam przyniesie dzisiejszy dzień, kochani. Mamy dzisiaj właśnie osiemnastego listopada, jest to wtorek, mamy trzy stopnie ciepła. Jest rzeczywiście chłodno, słuchajcie, na dworze. Yy, dzieje się, na dzielnicy dzieje się, kochani, dzieje się. Po półtora roku remontu jednego ze zgromadzeń zakonnych na mojej dzielnicy w końcu ściągają rusztowania, składają je. No w końcu już to się dzieje od wczoraj, od poniedziałku. I takie dziwne, dziś jest też taki dziwny, niezwykły dzień, że ja dzisiaj nie idę do pracy. Dziwne, prawda? Nie będzie mnie na Zielonej, na zmywaku. Przez wtorek i środę, dopiero jestem czwartek, piątek. Dziwne, dziwne, prawda? Koleżanka wróciła ze zwolnienia. W końcu, w końcu, w końcu. <clears throat> I teraz się chyba zebranie tam w pracy mm, szykuje. No, koniec, w końcu końcem jest koniec miesiąca. Oni chyba co miesiąc mają takie zebranie, słuchajcie. Co miesiąc. I chyba są bieżące sprawy omawiane, albo co dwa miesiące. Już mi trudno teraz się połapać. Jak to jest? A jak zaczęłam, to było co miesiąc, później co dwa, czy co miesiąc? No wiecie, teraz się z tego, bo trzy osoby w ciągu listopada i grudnia odchodzą. No to ja odchodzę w listopadzie i dwie osoby w grudniu. I po drugie, no w grudniu się zbliża święta. Święta właśnie. I trzeba zaplanować właśnie różne zbiórki, niezbiórki i tak dalej. Pakowanie paczek, menu na Wigilię dla podopiecznych bractwa, bractwa. No to wiecie, no trochę tego jest. I tylko jestem ciekawa, czy ktoś będzie od stycznia na zmywaku. No bo jak te, jest teraz dwie osoby. No chyba, żeby tego Jacka wzięli. No trudno mi powiedzieć. Ale znowu, czy on się zgodzi? Bo on jest na kuchni.
To by musiał mieć przesunięte te godziny. Ale nie wiadomo, czy będzie mu pasowało. Ale chyba nie. Nie wiem, trudno mi powiedzieć. No to zobaczymy, jak to będzie. Wiedzą, że odchodzę i tak dalej. Jak ja się nie dowiem w ciągu tych dwóch dni w tym tygodniu, ani w ciągu trzech dni w przyszłym tygodniu, to czyli dla ta propozycja, co miałam w październiku, jej nie jest aktualna. Jeśli coś wspomną, no to czyli, że będzie aktualna. No zobaczymy, zobaczymy. Bo tak to nikt nie chce być. No jest taka wolontariuszka, ona robi za darmo. Ona jest tylko trzy dni w tygodniu. Bo dwa dni nie może, bo dzieci i tak dalej. No na dole jest dziewczyna na próbie. Jest też y, dziewczyna na stażu, no to ona się nie nadaje. To na pewno na tysiąc procent jej nie wezmą na zmywak. Jednej koleżanki w ogóle nie widzę. Chłopaki to się chyba nie zgodzą, nie będą chcieli. Jeden ma kurs i tak dalej. Ma, czy zaczął nawet kurs robić na temat związany z gotowaniem, ale dla dzieci takich afrykańskich. I nie wiem, czy nie wyjedzie, no to już lipa. Nie wiem, co oni zrobią. A mi mówi, że nikogo nowego nie chcą zatrudniać. No trudno mi powiedzieć. Dobra, co ja się martwię? Zobaczę dwa dni jeszcze tego tygodnia i te trzy dni w przyszłym tygodniu, jak ja będę ostatnie dni. Co postanowili? No bo inaczej od pierwszego grudnia, no to normalnie jestem już poza bractwem. A już mi dawali es em esem z, z, z Miejskiego Urzędu Pracy, że jutro mam się wstawić. A miało być tego, jak to się nazywa, telefonicznie załatwione, ale to widzę, że muszę się pofatygować osobiście. Ale i tak, i tak. Yy, tak czy tak się wybieram w tamte rejony, no to co to za broszka i tak, i tak będę. No dobra, widzimy się trochę później. Tak się szybko nie spotkamy. Bo to święta, nie święta. Jeszcze Andrzejki nas czekają. Pani Mikołaj.
No, wybrałam się na spacer wieczorem. Trzeba głowę odświeżyć. Ze znajomymi się umówiłam w pizzerii. Tak, może z półtorej godziny do dwóch posiedzimy tam. Mam pewne sprawy do obgadania. Długo się nie widzieliśmy. To trzeba więc pogadać, bo tak szybko się nie spotkamy. Przyjechali właśnie z różnych dzielnic tutaj do pizzerii. Co byśmy mogli się umyć na, albo na Bursztynowej, koncertowej, albo na Skłodowskiej, ale woleli tutaj, bo to jest ich ulubiona pizzeria. Jesteśmy z różnych dzielnic. No i dalej to ma Jowitka, bo z Zemborzyc. Zaczyna się kropić, a jest zimno, słuchajcie. Jesień, jak to jesień, to wiecie, trzeba się spotykać, bo tu jak mówię, nas na Andrzejki się może spotkamy, tak sobotę na niedzielę. Powinna zrobimy może, może jeszcze takiego Mikołaja, ale to być połączone razem i dopiero może koło Sylwestra.
Cześć kochani, właśnie wróciłam o, o, ze spotkania od znajomych, ze znajomymi. Byłam właśnie w pizzerii. Było zajebiście fajnie. Dobre dwie godzinyśmy tam spędzili. Jakbyśmy mogli, to byśmy siedzieli, siedzieli, siedzieli i jeszcze siedzieli. Tego. Były poruszane właśnie różne, różne, różniaste tematy. Tak jak mówiłam, my się chyba spotkamy ze znajomymi gdzieś tak za dwa trzy tygodnie. Jeszcze tam się zgramy oczywiście, bo wiecie, praca pracą, nerwówka tu przed świętami, nie będzie jak. I dopiero może gdzieś koło Sylwestra, ewentualnie, ewentualnie po nowym roku, zobaczymy jak to będzie. Trudno mi powiedzieć. I właśnie śmiechem, chichem, takie doświadczenia życiowe, życiowe, partnerskie, domowe, zawodowe były poruszane. I chyba wam dam znać na temat, właśnie jeden kolega rzucił temat swojej żony, że jest droga w utrzymaniu. No to mówię, no to ja se nagram na tego, na, te, na kanał. Mówię, co to znaczy kobieta droga w utrzymaniu. Wszyscy śmiech, chich i tak dalej. Mówi, to spróbuj nagrać. Mówię, ale tak to ogólnie, bez imion i tak dalej, per, nie personalnie, co? No, no. No to zaraz wam nagram, ale teraz na razie muszę się napić kawy. No tam mają kawę, ale ta, co w domu jest, to jest najlepsza. I nigdzie indziej nie ma. Dobra, kochani, ja piję kawę, robię sobie kawę i zaraz się wezmę do nagrania. Co to znaczy kobieta droga w utrzymaniu? Może o mężczyznach trzeba będzie kiedyś nagrać. W tak zwanym tulipanie albo Don Juanie de Marco. I zobaczymy, zobaczymy, pożyjemy, zobaczymy. Cześć kochani. Cześć kochani. Prosiliście mnie kiedyś yy, o nagranie Co to znaczy kobieta droga w utrzymaniu? I to czy nie na waszą prośbę. No to jest potoczne określenie kobiety, której styl życia, potrzeby i oczekiwania finansowe są wysokie i kosztowne, zwłaszcza dla partnera, który mógłby ją utrzymywać lub współfinansować jej życie, jej styl życia. I często mówi się tak żartobliwie, z przymrużeniem oka oczywiście, ale czasem też krytycznie. Nie chodzi tutaj tylko o to, że kobieta zarabia mało czy nic. Bardziej o to, że wydaje dużo i oczekuje od partnera pokrycie tych kosztów. Jak nie w całości, to w jakimś tam stopniu. I właśnie takie wam podam przykłady kosztów kobiety, takiej kobiety drogiej w utrzymaniu. To będzie bodajże cztery punkty. Zabierzemy się pierw za styl i urodę. Oczywiście regularne wizyty u kosmetyczki, fryzjera, paznokcie, na przykład co dwa tygodnie. I to jest mniej więcej, no licząc biednie od dwustu do tysiąca złotych miesięcznie. Zależy ile razy do kosmetyczki i na paznokcieki się idzie, ale to zazwyczaj do kosmetyczki to raz na miesiąc, do fryzjera tak samo. Na paznokietki też chyba, że jest jakaś malutka poprawka, wiecie. I tak dalej, i tak dalej, i tak dalej. Oraz droga pielęgnacja, czyli takie kosmetyki premium, takie najlepsze, najdroższe zabiegi medycyny estetycznej. Niektóre panie mają, jak uważają, defekty, trzeba poprawić okolice, okolice oczu, ust, nosa, uszy czasami wystają, tego, tamtego i tak dalej, i tak dalej. Ora-, oraz luksusowe perfumy, ubrania i dodatki. No, takie dodatki to markowe oczywiście buty, torebki i biżuteria. To właśnie z tak, z tak zwanej wysokiej półki cenowej. Każda kobieta ma tak zwane widełki, jakie te widełki cenowe są.
No to jak mężczyzna chce mieć ładną, zadbaną kobietę, to będzie o nią dbał. Oczywiście w rozsądnych realiach. Dobra, punkt drugi, styl życia. Co się do tego zalicza, kochani? Co się do tego zalicza? Do tego stylu życia. Mianowicie wakacje kilka razy w roku. Czasem egzotyczne kierunki. W pięciogwiazdkowych hotelach o wysokim, dobrym standardzie. Znam takie osoby, co rok w rok wyjeżdżają do Egiptu na dwa tygodnie. Można? Można. I to jest nie to, że, pani, że pan utrzymuje panią, tylko pani utrzymuje pana i funduje mu takie wakacje. Ale to już nie moja sprawa. Właśnie weekendowe wyprawy do spa, restauracji i modnych miejsc. Tak, tak. Kolacje, kolacje na mieście i to nie w barach mlecznych, tylko w takich lepszych restauracjach, najlepiej cztero-pięciogwiazdkowych. No, nie tylko takie fajne din, drink czy coś takiego. Dobra, teraz trzeba czymś dojechać na takie wakacje, czy weekendowe wypady, czy na kolację, prawda? To właśnie to jest transport. Chcę mieć lub mieć dostęp do luksusowego auta, oczywiście pani. Lub oczekuje, że partner zapewni jej właśnie taki transport jakimś luksusowym autem, takim dobrym, lepszym, żeby koleżanki jej zazdrościły, znajome, jakieś przyjaciółki i tak dalej. Jak dba o siebie, pielęgnuje swój wizerunek, żeby ładnie wyglądać. Wiecie, tutaj twarz, ciało i tak dalej, ubrania i tak dalej i tak dalej, to trzeba, no przecież czymś dobrym pojechać, nie autobusem oczywiście, tak? Albo jakieś taksówki Uber zamiast właśnie komunikacji miejskiej. Tego. Iść tak codziennie. No gdzie? Ja to jestem na wysokich standardach, będę jeździła autobusami lepiej właśnie. Dla własnej wygody. Z taksówką. Albo Jak partner ma taką możliwość, żeby podjechał pod moją pracę i mnie zabrał tym dobrym, luksusowym, wypasionym najlepiej autem do domu. Jakie mają właśnie kobiety oczekiwania? Oczywiście drogie prezenty, telefony, biżuterię, luksusowe ubrania, drogie wycieczki. Poznam też takie dziewczyny, że tydzień w tydzień sobie jeżdżą na przykład do Anglii na taki shopping, na zakupy. I tam kupują markowe, luksusowe te yy, ubrania. I nie tylko. I przyjeżdżają do Polski z powrotem. Ale przy okazji oczywiście są restauracje, knajpy, dyskoteki i tak dalej i tak dalej. Takie romantyczne ge- gesty, które kosztują oczywiście. No właśnie, wyjazdy yy, zagraniczne, weekendowe po Polsce, oczywiście jeszcze kolacje w międzyczasie, bilety na wydarzenia dla tak zwanych elit i tak dalej, dla ludzi na poziomie i tak, tak dalej i tak dalej. Dobrze, kochani, ja będę już kończyła. Co wy o tym sądzicie? Dajcie znać. Dajcie znać, co o tym myślicie w społeczności. Czekam na wasze przemyślenia. I możecie, jak chcecie, to możecie swoje głosówki czy tam filmiki, oczywiście bez twarzy, przesyłać. I, i, i się dzielić swoimi opiniami. To cześć na razie, do jutra.